Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 30 września 2025 roku. Po 1326 Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt 1 z dnia 30 września 2025 roku. W sprawie rejestracji pojazdów Służby Ochrony Państwa, Policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Straży Granicznej i Krajowej Administracji Skarbowej wykorzystywanych przez Służbę Celno-Skarbową na podstawie artykułu 76 ustawy 3 ustawy z dnia 20 czerwca 1997 roku. Myślnik Prawo o ruchu drogowym Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1251 oraz 2025 roku. Pozycja 820 i punkt 6 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie określa warunki i tryb rejestracji oraz wzory dowodu rejestracyjnego i tablic rejestracyjnych pojazdów Służby Ochrony Państwa, Policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Straży Granicznej i Krajowej Administracji Skarbowej wykorzystywanych przez Służbę Celno-Skarbową, zwanych dalej służbami, a także jednostki organizacyjne właściwe w tych sprawach. Paragraf punkt 2 jednostkami organizacyjnymi właściwymi w sprawach rejestracji pojazdów służb, zwanych dalej pojazdami, przez właściwy organ, o którym mowa w artykułu 73 ustawy 3 ustawy z dnia 20 czerwca 1997 roku. Myślnik Prawo o ruchu drogowym, zwanej dalej ustawą, są. Punkt 1 jednostka organizacyjna Służby Ochrony Państwa właściwa w sprawach transportu myślnik w odniesieniu do pojazdów Służby Ochrony Państwa. Punkt 2 Komenda Główna Policji myślnik w odniesieniu do a pojazdów Komendy Głównej Policji, pojazdów Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji BO, pojazdów Centralnego Biura Śledczego Policji, Biura Spraw Wewnętrznych Policji i Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w zakresie myślnik komórek organizacyjnych Centralnego Biura Śledczego Policji, Biura Spraw Wewnętrznych Policji i Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, myślnik terenowych komórek organizacyjnych Centralnego Biura Śledczego Policji, Biura Spraw Wewnętrznych Policji i Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, dla których właściwa terytorialnie jest Komenda Stołeczna Policji. Pojazdów Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji, punkt 3 właściwe terytorialnie Komendy Wojewódzkie Komenda Stołeczna Policji myślnik w odniesieniu do a pojazdów terenowych komórek organizacyjnych Centralnego Biura Śledczego Policji, Biura Spraw Wewnętrznych Policji i Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, z wyłączeniem komórek organizacyjnych, o których mowa w punktu 2 lit. 4 drugie. Pojazdów komend, komisariatów i innych jednostek organizacyjnych Policji działających na obszarze należącym do terytorialnego zasięgu działania tych komend. Pojazdów samodzielnych pododdziałów kontrterrorystycznych Policji. Punkt 1 Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf 1 ustawy 2.2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt 9.
Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS. 1326 punkt 4 Akademia Policji w Szczytnie myślnik w odniesieniu do pojazdów Akademii. Punkt 5 Szkoły Policyjne myślnik w odniesieniu do pojazdów tych szkół. Punkt 6 Właściwe jednostki organizacyjne Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego myślnik w odniesieniu do pojazdów Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Punkt 7 Właściwe jednostki organizacyjne Agencji Wywiadu myślnik w odniesieniu do pojazdów Agencji Wywiadu. Punkt 8 Jednostka organizacyjna Centralnego Biura Antykorupcyjnego właściwa w sprawach transportu myślnik w odniesieniu do pojazdów Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Punkt 9 Komenda Główna Straży Granicznej myślnik w odniesieniu do pojazdów jednostek organizacyjnych Straży Granicznej. Punkt 10 Wyższa Szkoła Straży Granicznej myślnik w odniesieniu do pojazdów szkoły. Punkt 1 Jednostka organizacyjna Krajowej Administracji Skarbowej, o której mowa w artykułu 36 ustawy 1.1 ustawy z dnia 16 listopada 2016 roku o Krajowej Administracji Skarbowej Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja punkt 1. Właściwa w sprawie rejestracji pojazd myślnik do myślnik w odniesieniu do pojazdów Urzędu Obsługującego Ministra Właściwego do Spraw Finansów Publicznych wykorzystywanych przez Służbę Celno-Myślnik Skarbową. Punkt 2 Właściwa Izba Administracji Skarbowej myślnik w odniesieniu do pojazdów Izby Administracji Skarbowej wykorzystywanych przez Służbę Celno-Myślnik Skarbową. Paragraf punkt 3 punkt 1 Rejestracji pojazdu dokonuje się na podstawie wniosku o rejestrację pojazdu, który zawiera: punkt 1 nazwę organu rejestrującego pojazd, punkt 2 nazwę i adres wnioskodawcy, punkt 3 numer identyfikacyjny pojazdu, numer VIN albo numer nadwozia, podwozia lub ramy, punkt 4 markę, typ i model pojazdu. Punkt 2 Wniosek o rejestrację pojazdu składa się do właściwej jednostki organizacyjnej, wymienionej w paragraf punkt 2 punkt 3 Do wniosku dołącza się tablice rejestracyjne albo tablicę rejestracyjną, jeżeli pojazd był zarejestrowany, oraz dokumenty, o których mowa w artykułu 72 ustawy 1 punktu myślnika oraz w artykułu 72 ustawy myślnika i 4 ustawy. Punkt 4 W przypadku pojazdu użyczonego do wniosku dołącza się dowód przyjęcia pojazdu do użytkowania zamiast dowodu własności pojazdu. Punkt 5 W przypadku pojazdu sprowadzonego z zagranicy bez tablic rejestracyjnych lub konieczności zwrotu tych tablic do organu rejestrującego państwa, z którego pojazd został sprowadzony, do wniosku dołącza się zamiast tablic rejestracyjnych oświadczenie o sprowadzeniu pojazdu z zagranicy bez tablic rejestracyjnych lub konieczności zwrotu tych tablic do organu rejestrującego państwa, z którego pojazd został sprowadzony. Punkt 6 W przypadku rejestracji pojazdu, który nie posiada cech identyfikacyjnych nadanych i umieszczonych fabrycznie przez producenta lub w trybie określonym na podstawie przepisów artykułu 76 ustawy 1.1 lit. A ustawy albo nie posiada tabliczki znamionowej, do wniosku dołącza się zaświadczenie potwierdzające nadanie i umieszczenie cech identyfikacyjnych lub wykonanie tabliczki znamionowej zastępczej. Punkt 7 Rejestracji pojazdu niezarejestrowanego jako pojazd służb dokonuje się po sprawdzeniu dokumentów przedstawionych do rejestracji zgodnie z przepisami wydanymi na podstawie artykułu 76 ustawy 1.3 ustawy.
Paragraf punkt 4. Jednostka organizacyjna właściwa w sprawach rejestracji pojazdów. Po wpisaniu pojazdu do Centralnej Ewidencji Pojazdów, w przypadku pojazdu wyposażonego w tablice rejestracyjne lub tablicę rejestracyjną, które zawierają punkt pierwszy wyróżnik służby, o którym mowa w paragraf 5 ustawy, wydaje dowód rejestracyjny, którego wzór oraz sposób zabezpieczeń jest określony w załączniku do rozporządzenia. Punkt drugi wyróżnik województwa i powiatu. Wydaje dowód rejestracyjny, którego wzór jest określony w przepisach wydanych na podstawie artykułu 76 ustawy 1 punktu 1 lit. A ustawy. Paragraf punkt 5 punkt 1 wzory tablic rejestracyjnych, które zawierają wyróżniki służb oraz wzory umieszczonych na nich symboli są określone w przepisach wydanych na podstawie artykułu 76 ustawy 1 punktu 1 lit. A ustawy. Dziennik Ustaw punkt 2 numer rejestracyjny pojazdu składa się z myślnik 3 myślnik POS. 1326 punkt 1 wyróżnika służby jednej litery ze zbioru następujących 25 liter A, C, T, E, I, I, K, L, M, N, O, P, S, T, U, N, E, S oraz wyróżnika pojazdu albo punkt drugi wyróżnika województwa, wyróżnika powiatu i wyróżnika pojazdu, które są określone w przepisach wydanych na podstawie artykułu 76 ustawy 1 punktu 1 lit. A ustawy. Punkt trzeci jako wyróżniki służb określa się litery. Punkt pierwszy myślnik dla Służby Ochrony Państwa, punkt drugi myślnik dla Policji, punkt trzeci myślnik dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu, punkt czwarty H myślnik dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego, punkt piąty myślnik dla Straży Granicznej, punkt szósty myślnik dla Służby Celno-Myślnik Skarbowej. Punkt czwarty wyróżnik pojazdu, o którym mowa w ustawie 2 punktu, stanowią punkt pierwszy jedna litera ze zbioru liter, o których mowa w ustawie 2 punktu oraz trzy cyfry w przedziale od 1 do 999 albo punkt drugi dwie cyfry w przedziale od 1 do 99 i dwie litery ze zbioru liter, o których mowa w ustawie 2 punktu punkt pierwszy paragraf punkt szósty tablic rejestracyjnych, które zawierają wyróżnik województwa i wyróżnik powiatu, nie stosuje się do oznakowanych pojazdów służb. Paragraf punkt 7. Jednostka organizacyjna właściwa w sprawach rejestracji pojazdów zgłasza zapotrzebowanie na numery rejestracyjne, które zawierają wyróżniki, o których mowa w paragraf 5 ustawy 2 punktu, do starosty właściwego ze względu na siedzibę jednostki organizacyjnej użytkującej pojazd, który przyznaje je na podstawie zgłoszonego zapotrzebowania. Paragraf punkt 8 punkt 1 o unieważnienie numeru rejestracyjnego, który zawiera wyróżniki, o których mowa w paragraf 5 ustawy 2 punktu, jednostka organizacyjna właściwa w sprawach rejestracji pojazdów zawiadamia właściwego starostę. Punkt drugi przyznane numery rejestracyjne ze zniszczonych lub zużytych dowodów tablic mogą być wykorzystane ponownie przez służbę, której zostały przyznane. Paragraf punkt 9 punkt 1 Zmiany danych zamieszczonych w dowodzie rejestracyjnym odnotowuje się w rubryce adnotacje urzędowe na podstawie dokumentów określonych w artykułu 72 ustawy 1 punktu 3 i 4 ustawy.
Punkt drugi. W przypadku zmiany cechy identyfikacyjnej pojazdu w zakresie nadwozia, podwozia lub ramy właściwy organ wymyślnik daje nowy dowód rejestracyjny. Paragraf punkt 10 punkt 1 Pojazdy, które w dniu wejścia w życie niniejszego rozporządzenia nie posiadają zalegalizowanych tablic rejestracyjnych, uważa się za spełniające wymagania w zakresie posiadania cech identyfikacyjnych wymaganych do rejestracji pojazdu. Punkt drugi. Pojazdy, które posiadają tabliczki znamionowe zastępcze oraz cechy identyfikacyjne nadane i umieszczone lub nabite na podstawie dotychczasowych przepisów albo które posiadają w dowodzie rejestracyjnym wpis potwierdzający brak numeru silnika, uważa się za spełniające wymagania w zakresie posiadania cech identyfikacyjnych wymaganych do rejestracji pojazdu. Paragraf punkt 1. Tablice rejestracyjne pojazdów wydane na podstawie dotychczasowych przepisów oraz numery rejestracyjne pomyślnik jazdów przyznane na podstawie dotychczasowych przepisów zachowują ważność. Paragraf punkt 2 punkt 1. Zmiany danych zamieszczonych w dowodach rejestracyjnych wydanych na podstawie dotychczasowych przepisów dokonuje się na zasadach określonych w niniejszym rozporządzeniu. Punkt drugi. Organ rejestrujący dokonuje wymiany dowodu rejestracyjnego wydanego z wykorzystaniem blankietu dowodu rejestracyjnego zgodnego ze wzorem określonym w dotychczasowych przepisach w przypadku jego utraty lub zniszczenia w stopniu powodującym nieczytelność na dowód rejestracyjny zgodny ze wzorem określonym w niniejszym rozporządzeniu. Dziennik Ustaw myślnik 4 myślnik POS. 1326 paragraf punkt 3 traci moc rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia 1 września 2023 roku. W sprawie rejestracji pojazdów Służby Ochrony Państwa, Policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Straży Granicznej i Krajowej Administracji Skarbowej wykorzystywanych przez Służbę Celno-Skarbową Dziennik Ustaw Pozycja punkt 8 paragraf punkt 4 Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. S. Szczepański Dziennik Ustaw myślnik 5 myślnik POS 1326 6 2 3 1 Porcie S O N Z P A P C R P O R M N J C P K I S R No I C S 5 R O A 2 N S R I 0 U R 2 4 I H 9 2 2 2 2 2 2 2 2 2 3 0 0 2 B G C 2 N H N R N S C O V I R S N S M C P C R S E S N S V N N C S C C C N O S 3 S 2 I C L N Y S P I W U S S S S I U S P R N P S N S S N S N S S N V J R N I E C L H S V N L 6 B U S S N Y S S S S Y S N S Y N R W S S C O N W N S U W S R N V S N R S S S U R E S S S O N V I N R N N C Y S R S S N R N S S U V N R N C O W R S Y S N S I Dziennik Ustaw myślnik 6 myślnik POS 1326 4 N 4 3 2 N 3 N O R N 2 N Dziennik Ustaw i Opis dowodu rejestracyjnego A. Informacje ogólne myślnik 7 myślnik POS 1326 punkt 1 forma dokumentu, punkt 2 format dokumentu, dokument skrzydełkowy. 105 218 po złożeniu 105 73.
Punkt trzeci podłoże, papier oku. Wykaz zabezpieczeń przed fałszerstwem. Punkt pierwszy zabezpieczenia w papierze. Punkt pierwszy papier zabezpieczony chemicznie, nie wykazujący luminescencji w promieniowaniu ultrafioletowym. Punkt drugi znak wodny. Punkt trzeci włókna zabezpieczające widoczne wyłącznie w promieniowaniu ultrafioletowym. Punkt drugi zabezpieczenia w druku. Punkt pierwszy techniki druku. Offset, sitodruk. Punkt drugi tło giloszowe wykonane w technice druku irysowego. Punkt trzeci mikrodruki. Punkt czwarty elementy graficzne wykonane farbą irydescentną. Punkt piąty elementy graficzne wykonane farbą aktywną w promieniowaniu ultrafioletowym. Punkt szósty tło giloszowe z efektem reliefu. Punkt trzeci oznaczenie indywidualne wykonane techniką druku typograficznego z zastosowaniem farby aktywnej w promieniowaniu ultrafioletowym. Dziennik Ustaw -8 -POS. 1326. Oznaczenia kodów zastosowanych we wzorze dowodu rejestracyjnego, a numer rejestracyjny pojazdu, data pierwszej rejestracji pojazdu. Dane dotyczące posiadacza dowodu rejestracyjnego i właściciela pojazdu obejmują wydruk następujących kodów i danych. Punkt pierwszy nazwisko lub nazwa posiadacza dowodu rejestracyjnego. Punkt pierwszy numer PESEL lub REGON. Punkt pierwszy adres posiadacza dowodu rejestracyjnego. Punkt drugi nazwisko lub nazwa właściciela pojazdu. Punkt drugi numer PESEL lub REGON. Punkt drugi adres właściciela pojazdu. Dane dotyczące pojazdu obejmują wydruk następujących kodów i danych. Marka pojazdu, typ pojazdu, myślnik wariant, jeżeli występuje, myślnik wersja, jeżeli występuje, model pojazdu, numer identyfikacyjny pojazdu, numer VIN albo numer nadwozia, podwozia lub ramy, maksymalna masa całkowita pojazdu z wyłączeniem motocykli, motorowerów, dopuszczalna masa całkowita pojazdów, dopuszczalna masa całkowita zespołu pojazdów, masa własna pojazdu. W przypadku pojazdu ciągnącego innego niż pojazd kategorii masa własna pojazdu obejmuje urządzenie sprzęgające okres ważności dowodu. Jeżeli występuje takie ograniczenie i data wydania dowodu rejestracyjnego i kategoria pojazdów, numer świadectwa homologacji typu pojazdu. Jeżeli występuje liczba osi, maksymalna masa całkowita przyczepy z hamulcem, O, maksymalna masa całkowita przyczepy bez hamulca, pojemność silnika, maksymalna moc netto silnika, rodzaj paliwa lub źródła mocy, stosunek mocy do masy własnej, dotyczy motocykli, motorowerów, liczba miejsc siedzących włącznie z siedzeniem kierowcy, liczba miejsc stojących, jeżeli występują potwierdzenie przeprowadzenia badania technicznego pojazdu i daty następnego badania technicznego pojazdu w rubryce dowodu rejestracyjnego termin badania technicznego.